Siema, chłopaki, z tej strony Max, jesteśmy w następnym odcinku z Blitzu SG. Dziś jestem sam i jak wam mówiłem, jak wam teraz mam mówić, nie będę nagrywać przez prawie miesiąc, nawet więcej, bo wiecie, chłopaki, ja mam egzamin z trzeciej gimnazjum i w następnym roku będę w liceum i będzie bardzo ciężko coś nagrać, w ogóle przez dużo czasu nie będę nic nagrywał. Dobra, zacznijmy grać i już zobaczymy się na pierwszą arenę. Cześć! No, póki jesteśmy na pierwszą arenę i jak widzicie, tak zawsze my wybieramy kucharza. Przestańmy mówić, że wybieram kucharza, bo to mnie denerwuje. Bo to jest klasa, najlepsza klasa według mnie. I zacznijmy już tą arenkę i trochę ciężko startowałem, ale zobaczymy, co się stanie. Uwaga, uwaga. Uwaga, mam miecz, mam miecz, mam diaksę, mam budki, mam... nie wiem, co jeszcze tam mam. Co zostawili w ogóle? Nic, jakie? Dobra, jedzenie, okej. Jakie to są blast, dobra. Idziemy dalej. Mamy fajnego typka. Co ma fajne ity. Tylko nie chodzi mi teraz, co tutaj będzie, ale w sumie będziemy dalej. Leję jak byk i nie podoba mi się to. Ale dobra. Lepiej niż nic, no. Kurde, lepiej grać, kurde. Nie obchodzi, gdzie ty grasz, tylko po prostu dawać, leć, tyle, kurde. Nie rób z siebie głupia. Głupka, nie rób z siebie. Spokojnie to przejdziesz. Jest typek, co mi chce tak ładnie strollować. Ja mam tego nie... Fuck, fuck, fuck. Co za kurde. Jezus Maria, jaki cheater. Hola! Hola! Hola, hola! Jest! Jezu, jak wygrałem. Fuck. I za chwilę mogę dednąć. Wow. <laughs> No, mam fajny miecz teraz. Znaczy już miałem stonowy, tylko że... Dobra. Skrzynkę już ogarnięta tą, czy całkiem? No dobra. Okej, Flame to jest bardzo dobre. Bardzo dobre. I w tym czasem też denerwujące, bo bardzo denerwuje ten enchant. Tak się tak nie, takie dziurki są i nic tam nie ma. Nie wiem, bez sensu tam robią. Skrzynka. Proszę, coś fajnego. I potrzebne nam spodenki i będę ok. Tak widzicie, mam słabe kratki. Mam tylko 4 kratek, to tak jakby była skórzana zbroja, tylko leciutko lepsza. I to jest głupie. Bo tak nie można w ogóle. Tam na dole jest skrzynka, na pewno to znajdziemy coś na dole. Ale tutaj naprawdę dużo skrzynek się znajduje. Jak się idzie w tą stronę, to zawsze wam polecam iść. Nie wiem, o, skrzynka się też chowa. A, nie mówiłem, że coś znajdę. 7 diaks to będzie arena taka bardzo dobra. Jak było w siódmym odcinku.
Majtki. Nie chcę majtki teraz, majtki już mam. Na sobie już mam. <laughs> Na sobie mam, pewnie, pewnie. Jedzenie w ogóle mam? No pewnie, że mam. Pewnie, że mam. Okej, w ogóle po co teraz używać? Strzały mam tylko jedno, to nie jest właśnie, to jest właśnie najgorsze, co teraz mam. Bo mam bardzo dobry... No mi się wydawało, że jakaś skrzynka tu była. Chyba. Jakiś Adam jest za mną, ale mam tu gdzieś. Najpierw zobaczyć, czy coś tutaj jest, a potem może pogadamy. <laughs> Nie no, to w sumie... O Jezu, lepiej zarysuję albo tak, dobra. Albo nie! Głupi ze mnie! Nie wiem, czemu takie challenge głupie robię, że po prostu myślę, że dam radę, nie wiem. To jest takie bezsensowne, to co robię. No tutaj... No widzę, że jest okej, jest okej, jest okej, idzie spokojnie. Tam jest typek. Uwaga, walka! <laughs> Ale serio, że naprawdę miał tak mało HP? On przyszedł tego, cyk. Dostał, masz, chyba. Bo ktoś jest tutaj blisko mnie, nie? I warto bronić to miejsce, bo ja nie chcę się tak historycznie, nie, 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 nie chcę. Okej, to. Myślałem, że to były żelazne, tak się przestraszyłem, czekaj, tu będzie jakiś... Nie, patyki nigdy się nie wyrzuca. Jak wam mówiłem, patyki nie wyrzucajcie, kurde, naprawdę to jest jakieś... W ogóle wyłączmy tu, nie, więc tak nie można używać. Gdzie to skoro? Dobra, poszedł sobie. No jakby przyszedł, to by się tak nie przestraszył, bo nic mi nie będzie zrobił pewnie. Na pewno. Żeby wygra, to jest brzydkie coś. Dobra, i co teraz tutaj będzie w ogóle? Blitzstar na 30 sekund. Ja myślałem, że już Blitzstar był, ale jestem głupi, że nic nie widzę. Okej, był przed chwilą była walka, ja dobiję jeszcze. Okej. Diaksowy miecz. The fuck? O ty cheaterze jeden! Won! Jak on mnie trafia? Jaki cheatuch. Diaksowy miecz, nie wiem skąd go wziąłem, ale mam go. Kurde, nie mam jedzenia, a mam jedzenie, okej. Zaczynam się okropnie bać ja, chłopaki.
Oh. Jezus Maria. Ja nie chcę wiedzieć, skąd go mam? Wow, okej. Krew zombie, został krew zombie. Ja się zapewne teraz się zesrałem. Teraz się zesrałem, myślałem, że dadnę. Kurde, bugi głupie. W Minecrafcie. Pusto. Nie no, serio, chłopaki, ja się boję, tak nawet Herobrine tak mnie straszy. Tak na koniec, to jest głupie i mnie to straszne po prostu. To pewnie ten kusta mnie tak wali cały czas. Nie wiem, zobaczycie ten odcinek. Jezu, jak kurde, nie dam rady skoczyć dzisiaj. Nie umiem skakać po prostu. Nie, ale to jest jakiś inny diaksowy typek. Ale ja czekaj, ja spróbuję. Okej, nie widzi, nie widzi mnie. Ja idę za nim, on mnie nie widzi. Bo ma tylko 5 HP, no weźcie, ogarnijcie, no. Okej, chłopaki, teraz już arena. Okej, ja w ogóle nie komentuję, co tu mam. Całkiem nieźle, ziomeczki, całkiem nieźle. Może ta arena będzie już wygrana, ale w sumie ten ostatni to tak by się w ogóle mu nie chciało. O, speed! Ho, ho, ho. Ale 20 sekund tylko, to jest cienko właśnie. To w ogóle nic tu interesującego nie miało oprócz miecza, to jest najważniejsze. To znowu flame, ale po co? Ale raczej trzymamy to. O, okej. Wreszcie coś dobrego. Nic tego nie miał. Łe. Tam nic nie miał. Albo... Jest ten hełm. O, nie, normalny, myślałem, że jakiś tam... Dobra. Nasz koleś się zbliża, jak widzicie. Mamy czas, żeby sobie coś zenchantować, jak możemy. Na przykład jak sobie mieć na jakiś tam poziom, może wysoki, może na czwarty level, coś wyjdzie. Czy to jest w ogóle jakieś kowadło? Właśnie to jest to, co brakuje, kowadło. To jest kowadło? Sharpness 1, no ale po co mi 1, 2? Dobra, ja tego. Jaj. Dobra, mam jeszcze czas, spokojnie, spokojnie, Max, spokojnie, Max. No jak się zbliża, ale puma bardzo wolno. O, widzisz, akurat nie był zły pomysł takie coś zrobić. O! A nie mówiłem Protection 1, no fajnie, fajnie, okej, okej. No to, Jezus Maria, chłopaki, ja muszę teraz zrobić cięcie, bo kurde, nasz koleś jest tak daleko i mam jeszcze 3 minuty 42 do deathmatchu. Nie chcę się iść do niego, bo się nie chce. Dobra, zobaczymy się po cięciu. Dobra, chłopaki, zaczyna się robić jakaś dziwna rzecz, bo tutaj 58 bloków ode mnie, czyli on jest już tutaj po prostu. On już tu jest.
Dobra, lecimy, lecimy na niego. Okej, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go. Nie ma sojusza, nie ma sojusza z tobą. Oj, dobra, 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 jest, wygrana. Dobrze, chłopaki, dobrze, chłopaki. Dobra, chłopaki, koniec tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie lajka i dojdziemy do 15 lajków, to jesteście okej. Dobra. Zobaczymy się w następnej. Cześć.